Mieliśmy dwóch czy trzech kandydatów, jeden był Polak, ale wydaje mi się, że było to jeszcze trochę za wcześnie. Polskie społeczeństwo nie było przygotowane do tej kandydatury. Adama, kandydatura Nawałka, Adama Nawałki zawsze była mocna. Była też jedna kandydatura spoza Polski, ale w czerwcu, kiedy z nim rozmawiałem, żeby się przekonał do reprezentacji,
Lars Lagerbäck.
podpisał kontrakt, jest trenerem, także, także, także nie ma o czym mówić. No, powiedzmy sobie szczerze, że możemy sobie tutaj różne nazwiska wymieniać, natomiast jak ktoś jest trenerem klubowym, ma kontrakt podpisany do grudnia, do czerwca następnego roku i bierze potężne pieniądze, no to, to, to w ogóle nie można nawet pojechać i rozmawiać, bo nikt kontraktu, czyli kontraktu nie, e, nie rozwiąże.
Czyli nie Lagerbäck.
Jeżeli chodzi o pana Lagerbacka, to moje zdanie jest absolutnie bardzo dobre, bardzo sympatyczne, natomiast no, nie mogliśmy czekać do, do eliminacji mistrzostw, do ostatnich meczy, być zawieszeni w próżno, bo jeżeli trener Lagerbäck pokonałby z Islandią, nie wiem nawet z kim grają już, z Chorwacją pokonałby Chorwację, to tematu w ogóle by nie było, nie mogliśmy sobie pozwolić na tak długie oczekiwania, natomiast no, Adam nie jest żadnym, że tak powiem, zastępcą kogokolwiek.
Z Chorwacją.
Od początku jego szanse były bardzo duże. Wydaje mi się, że mając pewne doświadczenie, bo dwadzieścia lat grałem prawie w piłkę, to wiem, co szatnia lubi. Wiem, jakiego trenera szatnia lubi. To niekoniecznie musi być człowiek, który, który, że tak powiem, ujmuje dziennikarzy w rozmowach i tak dalej, tylko jest konkretny. Adam jest facetem konkretnym, z doświadczeniem, z charakterem i bądźmy z nim razem, życzmy, życzmy, życzmy mu jak najlepiej. Niech nas nie wychodzi ten polski charakter, że zawsze modlimy się, żeby komuś nic nie wyszło, tylko miejmy nadzieję, że Adamowi wyjdzie.
Z, ze mnie wyjdzie jeszcze polski charakter i będę się grzebał w przeszłości. Rozumiem, że ten, do którego, na którego społeczeństwo nie było gotowe, to, to Dariusz Wdowczyk, e, a z tym zagranicznym kandydatem ligę chociaż mógłby pan zdradzić?
Nie, nie, nie chciałbym, bo sobie tego nie życzył. Natomiast jeżeli chodzi o Dar Darka Wdowczyka, to powiem szczerze, rozmawiałem z Darkiem, ja uważam, że to jest bardzo wartościowy trener, który ma jakąś tam rysę, ale karę odbył. No, hipokryzja nasza jest taka, że będziemy pewnie, że będziemy cały czas mu to wypominać, ale czasami to jest tak, że Darek karę odbył, słusznie, bo zawinił, natomiast czasami jest wielu trenerów, którzy trenują, a którzy kary nigdy nie odbyli, bo ich, ich nie złapał, prawda? Były to ciężkie czasy dla polskiej piłki. Życzę Darkowi jak najlepiej, żeby prowadził Pogoń Szczecin, natomiast może za trzy, za cztery, za pięć lat będzie miał taką e, szansę. Na dzień dzisiejszy selekcjonerem jest Adam Nawałka, jestem z tego absolutnie zadowolony i przekonany, że to jest dobry wybór.
Był taki wątek jakby przyjaźni pana z Adamem Nawałką, że to miał czy włoski trop, czy znajomość z kadry.
To znaczy, pic na wodę powiedziałem wcześniej, tak powiem krótko, powiem krótko. Myśmy grali w reprezentacji, o co młodzi chłopcy. Wiadomo, jak ktoś gra razem w reprezentacji jako młody chłopak, to to musi się szanować, musi, musi się lubić. No, ja grałem po prawej stronie, Adam po lewej, a w środku był Kazimierz Deyna, czyli, czyli mamy do siebie wielki szacunek. Natomiast przez trzydzieści lat każdy żył, żył swoim życiem, swoimi problemami. Zdarzało mi się kilka razy z Adamem spotkać, usłyszeć kilka razy, kiedy Adam jeździł na jakiś staż gdzieś do Włoch, no to wykonał do mnie telefon i mnie prosił, czy mógłbym mu pomóc, prawda, Był wykonany telefon, pomoc była konkretna i czasami żeśmy pięć minut porozmawiali, natomiast no, nie mogę powiedzieć, żeby nie jestem za takimi szafowaniem, przyjaźnią i niczym. Z Adamem się bardzo dobrze znamy, szanujemy się, Adam ma swoje życie, ja mam swoje życie. Od dnia dzisiejszego mamy wspólne życie. To jest reprezentacja Polski, polska piłka i Adam może liczyć na to, że jak to się mówi, że będę go zabezpieczał z boku pod każdym względem, natomiast prowadzenie reprezentacji to jest jego problem, ustalanie składu to jest jego problem i to wszystko jest absolutnie pełna autonomia, się do tego w ogóle nie wtrącam.
A wchodziło w ogóle w grę, żeby łączył początkowo Górnik z kadrą?
Ja muszę panu powiedzieć, że czasami, czy kiedyś, kiedyś było tak, niech mi pan pozwoli na taką dygresję, że dziennikarze oceniali, krytykowali. Dzisiaj trochę się to zmieniło, bo dziennikarze proponują, mówią jak ma być, a potem my się musimy do tego ustosunkować. Takiego problemu nie było nigdy. To był, to był problem, który gdzieś tam można powiedzieć, żeśmy sobie troszeczkę rozważali, natomiast no było wiadomo i z doświadczenia, że, że, że no nie ma takiej możliwości, żeby być selekcjonerem reprezentacji polskiej, być na ławce trenerskiej, no bo za pięć minut, nie wiem, sędzia gwiźdnie karnego na korzyść, to powiedzą, że Polski Związek Piłki Nożnej chce protegować swojego selekcjonera i tak dalej, i tak dalej. No zresztą Adam do tego podszedł bardzo konkretnie, mówi, no nie mogę być na pięćdziesiąt procent selekcjonerem, muszę te dwa miesiące czasu, które mam, przewagi nad innymi, to wykorzystać swoim doświadczeniem i wyjeżdża-, pojeżdżeniem, troszeczkę zobaczeniem innych, e, piłkarzy, także tego problemu nie było, ale mówię, no my nie jesteśmy od tego, żeby dementować, e, że tak powiem, rozważania, e, mediów, dziennikarzy czy kibiców. Szanujemy to, żyjemy z tym i umiemy z tym żyć, ale no nie jesteśmy od tego, żeby to dementować.
To jeszcze <clears throat> z tych spraw organizacyjnych po, od, od, przez te dwa tygodnie, od kiedy pan ogłosił poszukiwania nowego trenera. Rozumiem, że trener był już wtedy znaleziony. Chodziło o takie po prostu załatwienie spraw, żeby kontrakt wynegocjować w porę, żeby trener miał czas się pożegnać elegancko, żeby Górnik miał czas na znalezienie.
Ja muszę panu powiedzieć, ja się wychowałem na Górniku Zabrze i wydawało mi się, że kiedy po meczu z Anglią zrobiliśmy konferencję, ja byłem z Adamem umówiony, w przeciągu dwóch dni żeśmy umówili wszystkie szczegóły, natomiast no, żeby ogłosić selekcjonera, to najpierw trzeba podpisać kontrakt, musi być wszystko pewne, nie można robić błędów, jak zrobili nasi poprzednicy, chociaż Adam był absolutnie nie był typem, żeby to wykorzystać. Adam musiał poinformować trzy cztery dni wcześniej swój klub o tym, no bo, no bo Górnik, Górnik, mówię, Górnika trzeba szanować. Reprezentacja to jest cel nadrzędny, dlatego no, proszę mi wierzyć, no, że czas taki logistyczny tych kilku dni był nam absolutnie potrzebny, bo nie możemy się obudzić rano i powiedzieć tutaj będzie trenerem taki czy taki. Natomiast no, muszę powiedzieć, że rozmawiałem z panem Przedpełskim, który mi bardzo serdecznie <laughs> pogratulował, mówi, że, że dzięki temu, że z selekcjonerem reprezentacji był taki szum, no to mógł spokojnie swoje, e, swoje klocki, tak, że tak powiem, po, swoje klocki poukładać.
Poukładać.
No.
Rozumiem, że pan no tak, takiego wariantu by nie zaryzykował siatkarskiego.
No powiem, no wiadomo, liczy się piłka, no wszystkie inne dyscypliny to są troszeczkę inne. No, jeżeli chodzi o na przykład siatkówkę, to wspaniały sport, wspaniała drużyna, ale w siatkówce my to możemy dojść do najlepszych trenerów na świecie. Najlep-, no, w Polsce to było niemożliwe. Wyobraża pan sobie, jakbym zrobił na przykład, nie wiem, Saganowskiego trenera reprezentacji narodowej i bym powiedział, że do maja gra w Legii, a od maja będzie trener reprezentacji narodowej. Natomiast powiem szczerze, że fascyn... fascyn...
Vukovicia.
Fa, e, kogo?
Vukovicia dobrze mówi po polsku, obcokrajowiec.
No nie, no to macie, macie cały czas ten kompleks tych obcokrajowców, prawda? Nie, no ja nie, nie.
Nie no, pije do Antigi.
To znaczy, ale ja panu powiem jedną rzecz. Ja jestem przekonany, że to jest tak, no, jesteśmy daleko od piłki. Ja uważam, że to jest dobry wybór. Bo presja, bo Mistrzostwa Świata, Antiga to jest facet szalenie inteligentny, mądry, ma Blanka dobrego współpracownika, który wie, co to znaczy przygotować zespół i wcale może się okazać, że to będzie dobre. Trzymamy kciuki. Zresztą ja panu powiem jedno, polska piłka trzyma kciuki za wszystkich, za rugbistów, za siatkarzy, za koszykarzy. Czasami inni nam zazdroszczą, bo jesteśmy sportem numer jeden, natomiast my trzymamy kciuki za wszystkich.